Witam wszystkich serdecznie. Nie było mnie trochę. Byłem dwa tygodnie na wczasach. Siedziałem, tu koledzy się zajmowali gołąbkami. Wszystko fajnie jest. Dużo. Dzisiaj trochę zgoniłem. Biorę się za ganianie teraz i ostro. Dzisiaj też teraz zgoniłem. Chwilę przed chwilą się same zerwały tak właściwie. No ale muszę... Jest tego dużo. Tam siedzą jeszcze u góry pełno. Jest murzynów, jest sto dwadzieścia sześć, jest dokładnie. E, także okej, będzie dobrze. Muszę posprzątać w środku, syf niesamowity, ale już jajka wyrzucone są wszystkie, nie ma nic. Jeszcze chyba z pięć tylko takich, które zaraz wyjdą, murzyny. I, i, i będzie, i będzie okej. Tu obiecałem, że zgonię, pokażę, ale na razie to muszę najpierw tam ogarnąć w środku. Piór pełno leży, kurde. Nie, jak człowieka nie ma, to na bieżąco to masakra. Wszystko fajnie. Myślałem, że bałem się, że jak zostawię tutaj pod opieką, to coś tam, ale nie. Jednak są w dobrej kondycji, fajnie. Można zacząć powoli, tylko rozpierzałe są trochę, ale, ale już się zrywają. U perłowych też tam wszystko w porządku. Jest tego. Znoszą jajka, ale nie, wyrzucam wszystko, wszystko, już jajka zabierane, nie ma już absolutnie żadnych młodych, już tam praktycznie wygonię je na dach i w tygodniu biorę się za porządki, już sprzątanie, miski wyciągam. Muszę maskę ubrać i naprzód. Nie, z tych murzynków różnych. Budapeszty, te kolczate, kolczate, yy, kończate, przepraszam. Wziąłem, yy, przymknąłem na razie, niech sobie posiedzą, bo, bo wariują, uciekają, kurde. Na drugi dzień przelatują. To wziąłem na razie je przymknąłem, niech się uspokoją. A i przerzuciłem tam od murzynów dwa. To akurat się tam zadomowią, to je wypuszczę razem.
Tam za kilka dni nagram, jakie zgonie, zobaczycie. Mogę dzisiaj właściwie nagrać. Ale nie, zobaczycie, jak, jak normalnie je zgonię szmatą, jak latają. Wezmę tylko większy worek jakiś doczepię, jakąś reklamówę albo wór jakiś. I niech to lata. No to jeszcze bocianek taki, dwa są, muszę je zabrać stąd. Wychodzą, tak jest całkiem, ale nic się nie chce robić po urlopie, kurde. No ale trzeba, trzeba. A piór to jest masakra normalnie, strasznie. Dobrze, pozdrawiam wszystkich. Mówię, nagram jak będę ganiał zaraz tam z dwa trzy dni i, i puszczę filmik fajny, jak ja będę ganiał. Bo na razie to po urlopie nic mi się nie chce i idę sobie teraz kawę zrobić. Gołębie pierzeją, ale pewnie wszędzie teraz u każdego. Dobrze, pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, mówię, dwa trzy dni i puszczę fajny film. Jak będę ganiał, zobaczycie jak to, jaka to jest. Dzisiaj wygoniłem, to się przeraziłem normalnie. Chmura, że aż wstyd, wstyd normalnie ganiać tyle gołębia, to tyle gołębi nigdy nie miałem. Trzymajcie się.